Ła!
Połamałeś nogi? To nie schodzę za tobą.
Jak to powiedzieć?
Ja już na miejscu, a ty?
Miałem problem z wejściem.
Aha.
Masz dla mnie bombę?
Mam prototyp. Jest na stole, gotowy do próby generalnej. Tu zaraz jest zabarykadowany tunel. Za dnia roi się tam od przemieńców, ale nocą powinno być w miarę czysto. Nie znajdziesz lepszego miejsca na przetestowanie bomby.
Dobra, wypróbuję to w tunelu i opowiem ci, jak było.
Jedna uwaga.
Ojej.
Pamiętaj o petardach. Bomba wybuchnie, jak tylko przestaną strzelać. Dzięki temu będziesz wiedział, ile masz czasu, żeby zwiać. Powodzenia!
Robimy to? Wiesz, że to w nocy.
A to jest główne zadanie?
Wiesz, że to w nocy, nie?
A dlaczego ja mam jeszcze raz wróć do Kurta?
Nie, to jest chyba poboczne. A, weź bombę. Mam bombę, dobra.
Aha.
Teraz czekaj, czy to jest poboczne zadanie? Tak. Poboczne.
No to robimy je, no co?
No to czekaj, bo teraz tak, tunel mamy tutaj, nie? I do tunelu trzeba przejść tędy. Widzisz, gdzie ja to zaznaczam punkt?
Mhm. Mhm.
I trzeba tędy wejść tu do środka, żeby dostać się tam do tunelu, nie? Czyli byśmy musieli od nocy zacząć tu. Widzisz, gdzie mamy domek, nie?
Tak.
I dopiero wtedy tam przejść. Ale musimy być naprawdę... Ej, mamy te lampy! Czekaj, te co dostaliśmy od tego ziomka. Czekaj, jak one te miały te lampy?
To, że musimy to w dzień robić?
Nie, nie możemy tego w dzień robić, tylko w nocy, bo w nocy się mniej roi od tych przemieńców, nie? A podobno w dzień bardziej. No tak on tak powiedział.
Ty, to może zrobimy ten nocny tryb, jak będzie zmierzch.
Ej, Artur, wiesz co? Wiesz co zrobimy? Ja ci dam wspomagacz pola widzenia w ciemności, w nocy, nie? Wiesz, o co chodzi? Ja mam te chemikalia i TP i TD, wiesz o co kaman?
Tak, ty lubisz się bawić chemikaliami.
No. <laughs>
Wiesz, co mnie denerwuje?
Bardzo. No.
Dlaczego tu są same męskie postaci?
No.
Gdzie są, kurwa, kobiety?
Tylko jedna. Ej, tylko jedna kobieta jest, nie? Nie, dwie są. Jest ten Troy i jest ta. Ta, co jest z nami teraz.
Z głównych ról, kurde, wszystkie są tylko.
No. No.
A tak to wszędzie mężczyźni, kurde, na podwórku są z NPC-ów.
No.
Szkoda, nie? A nie, jest jeszcze jedna babka, która na początku mówi ci, że jesteś numerem 31 zarażonym.
A, tak.
A jeszcze jest przecież doktor Lena.
Ale to w środku. Ale no mi chodzi taka, wiesz, żeby była jakaś wojowniczka czy coś, Amazonka. Tu szpagat, tam kurde, ten, salto, wiesz.
Co?
<laughs>
Ja pierdolę. Dobra, i potem musimy iść tutaj, ja to zaznaczę od razu. Zobaczymy, jak to będzie, co to będzie. Musimy się przespać, gdzie tu są łóżka. Tu. Do nocy, Artur, do nocy. Artur, nie daj się złapać, proszę. Dobra.
Nie wiem.
Proszę.
Założyłem Nike, nie wiem, czy nie będą za mną ganiać.
Ja wypijam w ciemności, żebym mogła lepiej widzieć.
A coś takiego wypić można?
I... No to pij!
Czekaj.
Pod jedynką zmieniasz sobie te... Jak petardy i tak dalej, nie? Bo to jest do picia, więc... Dobra, musimy iść tam, więc rura, nie?
Czekaj, sobie to wypiję, bo ja jeszcze tego nigdy nie piłem.
Scrollem to używasz, nie musisz nacisnąć scrolla. Dawaj.
Ale się napiłem. Ile to czasu działa?
Nie mam zielonego pojęcia. Masz taki wskaźnik u góry. Dobra.
Ale to krótko działa.
No trochę krótko, ale musimy iść. Ale to rura. Tyle ci powiem.
Rura, rura.
Dajesz, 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 dajesz. Gdzieś tu bombę mam podłożyć. Gdzie?
Podłożyłem.
I spadamy.
Nie po zielonym.
Ała. Wiem, zapomniałam. Dobra, spadamy do...
Kurt!
Jestem Crane.
Nic z tego, nie wypał!
Nie zadziałało? To dziwne. Dobra. Kilka drobnych poprawek powinno załatwić sprawę.
Ja mam po to wrócić?
Najpierw otwórz pojemnik, wykonując nacięcie tuż pod minusem.
Ty, musimy to wrócić.
Zdejmij pokrywę wzdłuż tego nacięcia, żeby dostać się do kabli detonatora.
Ej, tu jest jeden, tu jest jeden, tu jest jeden!
Teraz sprawdź lutunek na dwóch zielonych i trzech czerwonych przewodach.
Ale on jest ten. Nie.
Stawiam na zielone. Trochę piłem, kiedy je lutowałem. Teraz biję się w pierś. Trzeba było to wszystko ogarnąć na trzeźwo.
Ja nic nie widzę już po ciemku. No czemu on się odwrócił akurat?
Dobra, ja se ciepnę, kurde, tego.
Jak on się odwróci w momencie, kiedy ja będę szła, no to chyba pacnę się, nie?
Dobra. Idź tam, idź tam, idź tam, idź tam.
Czekaj, daj mi odpocząć tylko, jak dobiegnę, żeby nie robić tego na wydechu. Ty też odpocznij i powiedz, jak odpoczniesz.
No. No dawaj. Ja! <laughs> Serio?
A, podziałało!
Kopłem, nie?
O, o. Ja już spadam. Jezus Maria. Ej, on biegnie za mną!
Pełen sukces. Rozwaliło gniazdo razem z barykadą. Tunelem można już przejść.
Jeśli ja coś zrobię, to wybucha. Przyjdź do mnie, a dam ci plany.
Powiedzmy. <laughs>
A nie było tak groźnie, no.
No nie było. Ale ja muszę więcej tego wspomagacza tego, pola widzenia w ciemności, bo fajne to jest, nie?
Strefa. No ale krótko działa.
I apteczek się... No działa krótko, ale co ty się spodziewałeś? Ja jeszcze ten. Nie mam aż takich umiejętności.
Czekaj, chodź do mnie, żeby się przespać.
Czekaj, robię apteczki. Weź. Apteczki robię, sorry.
Dobrze. Ale humor ci się popsuł?
Czym?
Nie wiem. Zdaje mi się, że byłaś czymś zdenerwowana.
Jestem, ale... No, nieważne.
No.
Idziemy spać. Dobra, mamy pomówić z Kurtem, to idziemy, nie?
Kurd. Kurde bela.
Bawmy się dobrze. Okej?
Dobrze, no.
No.
Kurde bela.
Gdzie jest ten cały Kurt? A tam.
Znacznik jest na mapie. Trzeba biegnąć do kółeczka pomarańczowego i strzelić żółwika mu.
Nie, po prostu on musi dać nam więcej bombów. Bombów. Chcesz więcej bombów?
Czego?
Bombów!
Bomb.
Bombów!
To dla ciebie. Zmodyfikowałem też trochę obudowę. Puszki zamiast akumulatorów. Mniejsze boom, ale łatwiej je znaleźć. No i przenosić.
Dzięki, Kurt.
Wow! Dałbyś na to schemat czy coś?
Jeszcze.
O, dałeś.
Jeszcze on dał coś. Dał coś.
Bomby Kurta. No dał. Mamy bomby Kurta w planach. Gdzie on jest?
Mhm.
Gdzie są te bomby?
Już chcesz kraftować jedną?
Tak. O matko!
<laughs>
Jakie drogie. Zapasy domowe potrzebuję. Nie masz trochę?
<laughs> Nie masz na...
Zapasy domowe. Patrzę, bo ja mam sporo rzeczy, tylko ja muszę patrzeć, bo już kurwa scrollem na sam dół muszę zjechać.
No, czekaj. No chyba tam będziesz dopiero miał.
Jedną sztukę mam.
No, ci świetnie, kurwa.
A ile potrzebujesz?
No jedną, ale ten. Do tej bomby całej, nie?
No to dam ci, no jeny. Gdzie tu upuść? Dobra, wyrzuciłem. Halo.
No.
Wyrzuciłem ci tutaj.
Zobaczymy. Tą bombę chciałabym zrobić jedną. Uda mi się? Jo. Bomba Kurta! Mam bombę Kurta. To spoko. Gdzie ona jest? Przecież ślepa jestem już. Bomba Kurta razy 2, no dobra. Jest okej.
<laughs>
Teraz tak, mamy zadania. Teraz tak, tylko zadania poboczne robimy? Co? Chyba że już idziemy na tą główną. No, myśl.
A został rewolwerowiec, widzę tylko.
Myślę. No. Są jakieś inne zadania gdzieś jeszcze?
No to... No zobacz, jak będzie blisko, to idziemy, a jak nie, to idziemy ten.
Tu jest. Tu jest. Zobacz, zaznaczyłam punktem na mapie. 237 metrów. Chcemy tam iść?
To mamy taką samą odległość. Możemy i...
No tam jest tylko wykrzyknik. Ej, ja zginę.
Ła!
Co jest? I mi się zacięło.
Wpadłaś w ten... prąd.
To wiem, ale mi się zacięło.
To coś prawie mnie dorwało. Dziękuję.
Co? Ty już komuś pomogłeś?
Tak, zdążyłem pomóc komu.
Dobra, ja lecę.
<laughs>
No wskocz na to. Kretyn.
Boże. Oj. Tędy nie przejdę. Ale zrobię tak?
Nie martw się. Dopóki tu jesteśmy i mamy oko na wszystko, nikt się nie przemknie.
I zrobię tak! Gdzie ten wykrzyknik? Tu gdzieś.
Ludzie Raisa są wszędzie. Właśnie widziałem kilku w tunelu przy jeziorze. Nie powiem ci dokładnie, co robili, ale wyglądali na całkiem zajętych.
Ale co to jest te poboczne zadanie?
No.
Ale to co mamy w tym, teraz aktualnie.
No to rewolwerowiec.
Masz rewolwerowiec. Ja nie mogę go.
No już go zaznaczam. Ale to wtedy...
O.
Ja go zaznaczę i co? Gdzie mam szukać tej broni dla niego? Ej, weź ten znacznik swój odznacz, co? Jak możesz? Z mapy.
No i mamy blisko, zobacz, jak bliziutko.
Widziałeś już przemieńca? Tak ich nazywa Zir. Ja mówię na nich nocni łowcy.
Co dajesz?
Jeden mój kumpel widział raz, jak nocny biegacz zeskoczył z 13.
Boże.
piętra i wylądował w
Co on tam gadał? Co mu znowu nie pasowało? No nie mogę, naprawdę. Jezus.
Łatwiej porozumiewać się Zauważyłeś?
Boże. Co się śmiesz?
Wielkie dzięki. Naprawdę potrzebujemy
Cicho tam.
wszystkiego.
Czekam.
Wow, teraz mogę odbierać sygnał ze
Idziemy do tego pajaca. W ogóle mamy do niego pistolet?
Nie wiem, chyba tak.
Gdzie on był? U góry? Ale nie mamy pistoletu.
No, ale znajdź broń Dawuda. Nie ma w ogóle zaznaczonego gdzie. Co jest w tym questie się zepsuł?
No nie ma. No bo to nie będzie tak, bo dopiero jak my zdobędziemy jakąś pukawkę taką, wiesz, małą, to dopiero wtedy będziemy mogli jego zadanie zrobić. To co, robimy te poboczne z tym tunelem? No dobra, no to właź do windy. Ja tylko zaznaczę zadanie. Czy... Spotkaj się z Jade w wagonie. Aha, ten jest zaznaczony tylko na mapie będzie. To czekaj, ja zaznaczę go znacznikiem.
No dobra.
Ja zaznaczę tylko znacznikiem swoim, więc jak coś, to leć w stronę niebieskiego.
Krótkofalówki działają znacznie lepiej. Ciekawe, co się stało.
Tam będziemy lecieć. Biegniesz już tam? Tam gdzie ten mój znacznik, nie? Tylko nie do tyłu się cofaj. Świetnie. Mogłybyś się już nie bić? I przyjść tu?
Item.
To zapraszam. Zamknij ze sobą drzwi, jak możesz.
Nazim! Nazim! Słyszysz mnie?
A tu są drzwi?
Nazim! Odbiór! Nazim! Nazim!
Jakoś nie mogę ich zamknąć.
Siema, stary. To chodź tutaj. <laughs>
Oj, czuję, że tu będzie ciężko.
Co takiego?
A więc mnie pamiętasz? Ja na pewno pamiętam ciebie. Byłeś w obozie Raisa, kiedy straciłem dłoń. Jesteś jednym z ludzi Breckena. Jakby było inaczej, już byś nie żył.
A, mam fart.
Żebyś wiedział. A co do Raisa, to policzy się z tym psycholem w swoim czasie. Teraz potrzebuję jednak twojej pomocy w odnalezieniu brata, Nazima. To on pomógł mi uciec. Poszedł po jedzenie do supermarketu i dotąd nie wrócił. Zapłacę ci za znalezienie go.
A jak niby planujesz mi zapłacić?
Żartujesz sobie? Obaj z bratem robiliśmy dla Raisa. Wiesz, co to znaczy, nie? Znajdujemy różne rzeczy. Zawsze to robiliśmy. Szukamy rzeczy, znajdujemy rzeczy, zbieramy rzeczy.
Ja też.
W końcu uzbierać dajemy Raisowi. Niektórą nam jeszcze zostało. Broń.
Przemyślę to.
Okej. Dobra, i co teraz?
No.
Tu. Aleksiej potrzebuje twojej pomocy. Aleksiej! A gdzie ten supermarket, kurde? Przejście więzienie to nie, nie? Czekaj, zadania. Wezmę sobie, zaznaczę. Bracie, gdzie jesteś? I mamy na mapie zaznaczone, gdzie mamy iść. Także zapraszam.
Dobra.
A ty co?
Lecę, pędzę!
Akurat tam, gdzie jest twój znacznik, ale nie wiem, do czego jest ten twój znacznik.
Bo ja tam postawiłem sobie kropkę. <laughs>
Aha, wolisz sobie stawiać kropkę.
No.
Oboje w tym samym czasie się zmęczyliśmy, czy mi się wydaje?
Nie, ja się nie zmęczyłem, tylko sapałem.
To nie jest.
To jest różnica.
No, dużo.
No jest ten supermarket chyba to.
No. I to jest gdzieś z tyłu wejście? Tak. Tam, gdzie ty akurat poszłeś. A ja się zagubiłam.
A to na dole jest wejście.
A, chodź tu.
To tak ma teraz być, Nazim?
A
Chodź na dół.
Kiedyś byliśmy kumplami.
ja tu mam skrzynkę.
Chodź na dół.
Już otwieram skrzynkę i idę do ciebie.
Nie ma sprawy, Nazim. Mamy czas.
Mam
A ty masz jeszcze
No chodź, bo go leją.
kawę.
7 palców. A nie.
Leją go, chodź tu.
Idę.
<laughs> Biją go tam. <laughs> A ty musiałeś akurat kawę zebrać?
Czemu mam ekran wczytywania?
Co? No. Pierniczę.
Tego Lali? Lali?
Nie wiem. Ciebie zlali? Kim ty jesteś? Dobra.
A co my tu szukamy w ogóle?
Szybko. No naprawdę?
Alkohol.
Czemu ja się znowu muszę bawić zamkami?
Bo lubisz.
<laughs> Cipnij, kurwa. <laughs> Dobra, otwarte. Jest tu coś do zebrania? Tu, nie? Nic? Co mam tylko tak przeszukać?
Niki są.
Tu jest jakiś koleś. Przecież... O co tu chodzi?
I tu jest coś. Klucze. Mam klucze.
A, klucze wziąłeś. Aha, dobra. I tu?
Tu jest coś.
Czekaj. Nie, to chyba z tamtej strony. <laughs> Oboje kurwa wszystkim, czym mogą. Tu masz wyjście. Czekaj. Masz jakieś przejście? <gasps> Dawaj, dawaj gazu. Znalazłeś jakieś...
Patrzę na sufit, czy...
Znaczy tędy? No, chyba nie. A tędy? Nie, to masz opuść market. Gdzie tu jest jakieś przejście? Wygląda na to, że... Że co, że mamy to?
A chodź. Poszukaj brata Osmana. A, dobra. Jest.
Co?
Chodź. Wentylację. Tutaj, gdzie jest biurko.
A. Jak ja mam tu?
O!
A, tam. Posuń się trochę, jak możesz. Nie chcę tu spaść. Co ty robisz? I teraz gdzie? Tu?
Tu coś się świeci.
Tu złaź. Też nie mogę tu wejść.
O. Poczekaj, bo purchawa <laughs> poszła.
Co ty mówisz, tu purchałaś gdzieś?
No, łaziła purchawa.
No to świetnie, nie?
Kurde, tu nie zejdę.
Tu też nie zejdziesz. Tu też nie zejdziesz, to chociaż... <gasps> O, o. Au!
Pomogę ci.
O cholera!
Świetnie, nie?
Ale się otworzyło. Ona wybuchła.
Co się otworzyło? A co się otworzyło? Musimy... I muszę się cofnąć? Cofnąłeś się? Czy gdzie ty wlazłeś? Już wiem, gdzie ty wlazłeś. Gdzie to było? Nie. Artur, zostawiłeś mnie!
Dobra.
Gdzie to się otworzyło?
Szukaj wejścia.
Gdzie to się otworzyło? A ty szukaj tego czegoś.
Tam, gdzie wybuchło. Tam, gdzie wybuchło.
<laughs> Czy gdzieś tu?
Ten. Tam, gdzie ta purchawa łaziła.
O, jest, dobra, mam. Mam. Weź ten alarm wyłącz! Jak mogłeś?
Jak mogłeś? Jak mogłaś mnie zostawić na tyle tutaj wirali, kurde?
No, kłamiesz.
No zobacz, ile trupów.
Ale ty, musimy tu jakoś wejść, patrz.
No.
O, serio?
A ty co za jeden?
Twój brat mnie wynajął, żebym cię znalazł.
Cóż, bezsprzecznie zarobiłeś swoją dolę, ale Osman jest w niebezpieczeństwie. Ludzie Raisa wiedzą, gdzie jest. Wiem, że proszę o wiele, ale możesz pójść go ostrzec? Powiedz Osmanowi, że musi się stamtąd zabierać i żeby spotkał się ze mną przy Czerwonym Murze. Będzie wiedział, o co chodzi.
Oj.
Dobra, powiem mu. Jazda, zmywajmy się stąd.
No, chodź tu.
Zmuliło mnie ekran, chyba mnie wypierdoli.
Nie, masz cały czas zmulony ekran. Przecież. Teraz cię nie wypieprzy ze względu na to, że ja wyszłam stamtąd.
Aha.
Bo tam była ten opcja do wyjścia już. Nie powinno cię wyrzucić.
Oje!
Co? Wow, co? Co? Ej, biegnij, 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 nie zatrzymuj się, po prostu biegnij. Biegnij! W moją stronę, w moją, w moją, w moją, w moją, w moją, w moją!
Nie!
Biegnij! Artur, biegnij, proszę. <laughs> Biegnij. W moją stronę. Musimy dotrzeć do tamtego czubka drugiego.
Nóż się.
Ludzie Raisa tu są, mam problem.
Już wchodzę.
Jeden że uważaj. Ile ich tutaj? Plecy!
Kurde, za mną jeszcze.
Leży.
A, bo ja z tą bronią waliłem.
No może dlatego. Dobra, leży. Spokojnie. Ale ja z wami zaraz skończę. Spokojnie, nie siedź tam i nie gadaj tyle. Tak? Ale łeb dostał. Jeszcze jeden. Gdzieś tu na boku. Dwóch! Oj. Łeb i łeb. Dziękuję. A i ten łuk się przydaje. Dobra. Szukamy. Obyśmy zdążyli, co?
Jest, żyje.
O, jeszcze.
Jeszcze chwila i byłoby po mnie. Myślałem, że może mnie wydałeś.
Ludzie Raisa mają twojego brata. Zaczął sypać, nim zdążyłem go odbić.
Więc Nazim nie żyje?
Żyje, ale teraz on też nie ma już kompletu palców. Powiedział, że będzie czekał przy czerwonym murze. Podobno masz wiedzieć, o co mu chodzi.
Czyli mnie nie zdradziłeś. W porządku z ciebie koleś, gościu od Breckena. Chcesz może dołączyć do mnie i brata?
Ach, chcę tylko zapłatę.
Jak wolisz. Obiecałem, że nie będziesz żałował i nie będziesz. Te klucze otwierają trzy skrytki rozrzucone po slumsach. Jeśli uda ci się do nich dostać, są twoje. Powodzenia, gościu od Breckena.
Uuu. Trzy skrytki, jo?
It's caught in the crossfire.